Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o budowie wielokolorowej lampy L E D. W poprzednich odcinkach opowiadałem o działaniu lampy oraz o składaniu i lutowaniu pasków ledowych. W tym odcinku przyszedł czas, aby zająć się sterowaniem tej lampy i wybraniem najlepszego z możliwych ściemniaczy, które nie będą powodować migania, a przy okazji nie będą skomplikowane i znośne podczas budowy. Na początku był też pomysł, by wykorzystać mikrokontroler Arduino i oprzeć na nim całe sterowanie, ale niestety obecny mój brak wiedzy na temat programowania A V R-ów nie pozwolił na dalsze kombinowanie i trzeba było szukać czegoś innego. Najczęściej spotykanymi ściemniaczami do L E D-ów są tak zwane P W M-y, czyli sterowanie za pomocą długości wypełnienia impulsów napięcia, które podawalibyśmy na diody. Sterowanie jak najbardziej sprawdza się, ale nie przy wideo. Ciągłe zapalanie się i gaszenie diod powoduje migotanie, które powstaje przez brak synchronizacji migawki w kamerze i impulsami ze sterowania P W M. W zasadzie wracając do Arduino pewnie też byłoby to P W M, które musielibyśmy jakoś rozkminiać, żeby nam nie migało. Choć w tym momencie muszę powiedzieć, że do P W M-ów jeszcze wrócimy w kolejnych odcinkach, bo jeszcze nie wszystko stracone. Poza tymi sposobami na ściemniacze możemy użyć jeszcze sterowania tranzystorami, gdzie możemy wykorzystać tranzystory bipolarne oraz polowe. Oba rodzaje jak najbardziej możemy użyć, lecz w tym przypadku bipolarne tranzystory zwyczajnie wymagałyby chłodzenia oraz nie przepuszczałyby stu procent prądu przy maksymalnym ustawieniu światła. Dlatego zdecydowałem się na wykorzystanie polowych tranzystorów MOSFET, które akurat miałem. Tu posłużę się nieco mniej fachową terminologią, by opisać działanie ściemniacza. Ściemniacz jest oparty na tranzystorze polowym z kanałem N o symbolu I R F Z czterdzieści sześć, który akurat miałem. Tranzystory polowe posiadają trzy wyprowadzenia zwane bramą, drenem i źródłem. W przypadku tych z kanałem N prąd przepływa od drenu do źródła, a tych z kanałem P od źródła do drenu. Brama w obu przypadkach służy do sterowania tranzystorem. Mając tranzystor z kanałem N o symbolu I R F Z czterdzieści sześć wykonałem taki obwód. Zaczynając od zasilania, gdzie główny dodatni biegun jest podłączony prosto do anody pasków z LEDami, a katodę jednego rodzaju LEDów podłączyłem prosto do drenu tranzystora. Idąc dalej za umownym kierunkiem przepływu prądu, wyprowadzenie tranzystora zwane źródłem podłączyłem do ujemnego bieguna, czyli minusa bądź jak to woli masy. W tym momencie widzimy bardzo prosty układ, który po przyłożeniu napięcia pięciu woltów do wyprowadzenia zwanego bramą moglibyśmy zapalać i gasić L E D niczym zwykłym przełącznikiem. Ale nasz układ ma pełnić rolę ściemniacza, więc zamiast takich twardych pięciu woltów musimy wstawić wcześniej regulowany rezystor, którym jest potencjometr, czyli dwa rezystory połączone ze sobą pełniące rolę dzielnika napięcia. Środkowe wyprowadzenie potencjometru poprzez rezystor podłączamy prosto do bramy tranzystora, a pozostałe dwa do zasilania, z czego jeden do masy, a drugi do dodatnich pięciu woltów.
które uzyskamy z dobrze znanego i prostego w użyciu stabilizatora L M siedem osiem zero pięć, którego podłączymy prosto z głównego zasilania do wejścia. Masę stabilizatora łączymy z ujemnym biegunem, a wyjście łączymy prosto z potencjometrem. I w sumie na tym wszystkim polega cały układ, który wymyśliłem. Mówiąc prościej, prąd przepływa od zasilania do stabilizatora oraz do L E D u. W stabilizatorze następuje zmniejszenie napięcia do pięciu woltów, które jest podawane do potencjometru, który według naszej regulacji dzieli to pięć woltów na jeszcze mniejsze napięcie, które trafia do bramy sterującej przepływem prądu, który przepływa dalej do ujemnego biegunu zasilania, co w rezultacie powoduje, że możemy wpływać na jasność świecenia L E D ów. Warto też wspomnieć, że tranzystory MOSFET przy pewnym napięciu, w tym przypadku około pięciu woltów, mogą całkowicie się otworzyć, co spowoduje, że tranzystor nie będzie stanowił oporu i ledy zaczną świecić pełną jasnością. Lecz w praktyce, czego się już dowiedziałem, zawsze jest jakiś opór. I dlatego też postanowiłem dołączyć przełącznik, który pozwoli pomijać ściemniacz, a poprawniej mówiąc pozwoli wybrać ściemniacz albo podłączyć prosto ledy do zasilania. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym opierał się tylko na teorii, dlatego bez testów w praktyce się nie obyło. W sumie to od części praktycznie zacząłem wymyślanie działania tego układu. Pierwsze testy polegały na metodzie prób i błędów i znalezienia prostego rozwiązania, w którym nic by się nie paliło, a tranzystory nie nagrzewałyby się za bardzo. Były też próby wykonania ściemniacza na tak zwanym P W M-ie, lecz niestety to, co się działo na nagraniu z tej lampki, nieco mnie zadziwiło, gdyż udało się tak dopasować migawkę, że część LEDów kamera widziała tak, jakby się nie świeciło, mimo że w rzeczywistości wszystkie ledy się świeciły. Mówiąc krótko, próbowałem wielu możliwości z różnymi tranzystorami, ale najlepsze efekty były właśnie na tranzystorach polowych, ze wcześniej przedstawionym schematem. Były też próby balansowania między ciepłym i zimnym światłem za pomocą jednego podwójnego potencjometru. Ale koniec końców przyszedł czas na sprawdzanie nie tylko samego działania, ale też napięć i tego, co się dzieje pomiędzy komponentami. Bardziej zastanawiało mnie, dlaczego nie mogę zmierzyć prądu, jaki przepływa przez potencjometr do bazy tranzystora. Za każdym razem wychodził on tak mały, że mój miernik nie mógł tego zmierzyć. Na szczęście dzięki dekompozytorowi, który opowiedział mi coś więcej na ten temat, mogę stwierdzić, że ten rezystor zwyczajnie mogę pominąć. Po wykonaniu testów przyszedł czas na wykonanie płytki, na której znajdzie się pięć tranzystorów oraz stabilizator i miejsce na przylutowanie przewodów. Tranzystory postanowiłem umieścić na płasko, tak by ciepło, które będą wydzielać, choć niewielkie, było odprowadzane przez laminat. Między tranzystorami umieściłem przekładki, które izolują elektrycznie obudowę tranzystorów od płytki. Tak samo śrubki mocujące tranzystory były przełożone małą tulejką izolacyjną. Po zamontowaniu wszystkich tranzystorów przyszedł czas na lutowanie i zamieszczenie zworek pomijających rezystory pomiędzy potencjometrami a bazami tranzystorów. A następnie przylutowałem stabilizator, po czym przyszedł czas na przewody. Mając gotową płytkę, mogłem wykonać kolejne testy, a nawet wykonałem test lampy dyskotekowej sterowanej wskaźnikiem wysterowania. Śrubki trzymające tranzystory nieco wystawały z drugiej strony laminatu, dlatego postanowiłem dodać jeszcze jedną warstwę pleksji, której wykonałem otwory, by schować wystające śrubki.
Następnie pleksę przykleiłem klejem cyjanoakrylanowym. Myślę, że w tej części, w której opowiedziałem o budowie i elektronicznym działaniu ściemniacza, będzie to już tyle. W kolejnym odcinku opowiem o całej konstrukcji i składaniu obudowy w całość oraz wykonamy sobie testy lampki i opowiem Wam, gdzie lampka się już w praktyce sprawdziła. A więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, no i trzymajcie się ciepło do następnego odcinka.